Szczęść Boże, kochani. Znowu jesteśmy, Święty Roch i ja. Tydzień szybko minął, ale niektórzy czekali, że może wczoraj się zobaczymy. Ale tak jakoś wyszło, że wczoraj nie było mowy. Obiecałem, że to będzie w weekend, a więc środek weekendu, sobota. Witamy wszystkich serdecznie. Święty Roch jest tym, który ciągle pamięta o nas, który ciągle nas zachęca do tego, żebyśmy i my o nim pamiętali, a przez to będzie nam łatwiej żyć. Bo przecież Panu Bogu, Matce Bożej zawsze chodzi o to, żeby nam życie upraszczać, ułatwiać, a nie komplikować. Tylko że my, mając niewłaściwe spojrzenie na Pana Boga, na Matkę Bożą, na świętych i na nasze życie, wydaje nam się w wielu przypadkach, że Bóg wystawia tylko i wyłącznie wymagania. A kiedy głębiej wchodzimy w życie duchowe, okazuje się, że Bóg daje więcej niż, niż bierze. Właśnie daje dużo, dużo więcej. Właśnie, bo Bóg chce wchodzić w te nasze różne tajemnice, chce je rozświetlać, chce wchodzić w te ciemności naszego życia po to, żebyśmy my potrafili na nie spojrzeć, spojrzeć w duchu wiary, w duchu wiary. No właśnie, za tydzień, w najbliższy piątek, osiemnastego, osiemnastego czerwca, będzie miało miejsce kolejne spotkanie w Sadykrzu o godzinie dziewiętnastej, na które zapraszam. I tak sobie pomyśleliśmy, czy pomyślałem, właściwie to kilka osób, tak, tak jak się rozmawia, to taka burza mózgów przysłowiowa i Pan Bóg daje różne natchnienia właśnie w czasie rozmów, w czasie rozmów pojawiają się nowe myśli. I w tym tygodniu, czy w tym miesiącu, bo to chodzi o spotkanie miesięczne, będziemy modlić się w intencji rodziców tych dzieci, które, które nie urodziły się normalnie, które zostały poronione z różnych względów, a więc które nie przyszły na świat żywe. To jest problem poważny, potężny. Doskonale wiemy, ile kobiet dzisiaj porania pierwszą, pierwszą ciążę, czy którąś z kolei. Tak się złożyło, że w ostatnim czasie miałem kilka takich pogrzebów dzieci w ten sposób zmarłych, czy, czy narodzonych martwo. I wiem, jaka to jest tragedia dla matek, dla, dla ojców. I właściwie <sighs> wiele osób nie potrafi sobie z tym poradzić. Nie potrafi sobie z tym poradzić. Ból serca, nawzajem jakoś próbują pocieszać się, przytulać, jakoś wspierać swoją obecnością. To wszystko jest potrzebne. Można mówić, jestem z tobą, albo milczeć.
I, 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 i to na pewno pomaga, ale to jest tylko takie ludzkie. A chodziłoby o to, żeby spojrzeć na to trochę głębiej. Wiadomo, że czas leczy rany, a więc po pewnym czasie można jakoś tak spokojniej na to wszystko spojrzeć, na tę tragedię i można zacząć doszukiwać się pewnych pozytywów, pewnego dobra. Bo Pan Bóg to, co nam daje, to zawsze ostatecznie dla naszego dobra. Zawsze dla naszego dobra. Nawet te śmierci tych dzieci małych, nienarodzonych jeszcze, widocznie są nam one potrzebne. Bo kochani, takie dziecko, które poczyna się pod sercem matki i które umiera przedwcześnie, no idzie, idzie do Pana Boga, idzie do Pana Boga i tam jest tuż, tuż przy Nim. Tam jest z Nim. I właściwie takie dziecko staje się dla takiej mamy, dla takiego taty, no, najwspanialszym orędownikiem, najbliższym orędownikiem. Nie ma kogoś bliższego Pana Boga niż, niż właśnie własne dziecko, które tam jest po tamtej stronie. I to dziecko może wiele wyprosić. Z tym, że pojawia się problem, czy wiele osób no, próbuje nawiązywać więź z tym dzieckiem. Czy może w ogóle zapomina i tylko po ludzku traktuje, że poroniłam, że to dziecko pochowałam albo nie, bo to różnie bywa, nadałam imię albo nie, mam grobek albo nie. Także to wszystko są takie ludzkie, ludzkie myślenie, takie, to jest wszystko takie ludzkie myślenie, ludzkie spojrzenie. I jeżeli nie pamiętamy o tym, że mamy tam orędownika, aniołka, który nas wspiera, który wspiera mamę, tatę, rodzeństwo, yy, całą rodzinę, no to wtedy jesteśmy ludźmi, którzy jakby nie wykorzystują tego niezwykłego daru. A właśnie te osoby, te malutkie dzieci, które straciły, straciły życie przedwcześnie, są naprawdę niesamowitą pomocą. I zachęcam, żeby może jakoś tak wracać do takiej myśli, czy może uświadamiać sobie, że taka jest prawda, żeby jakoś tak zacząć dialogować z tymi dziećmi, które, które od nas odeszły, żeby jakoś tak uczyć się tej nowej relacji, która jest relacją budującą, tworzącą, która jest relacją naprawdę wspierającą naszą codzienność, która przecież nie jest łatwa, jak doskonale wiemy, bo któż z nas ma życie łatwe. A więc święty Rochu, polecamy Ci te wszystkie mamy, tych wszystkich ojców, którzy właśnie tę traumę straty dziecka przeżyli. Polecamy Ci całą inną, bliższą, dalszą ich rodzinę. Właściwie polecamy właśnie tę sprawę, by te mm, te, te relacje między zmarłymi dziećmi a, a ich rodzicami były budowa-, odbudowywane, może budowane, a może w ogóle po-, postrzegane w jakimś takim nowym świetle, bo to naprawdę jest bardzo, bardzo z takiego duchowego punktu widzenia poważne, ważne i bardzo owocne. A święty Rochu, takie dobre myślenie wzbudzaj w nas wszystkich. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwalebny święty Rochu, świecki pielgrzymie w Europie, zarażony, uwięziony, lekarzu ciał prowadzący ludzi do Boga, wstawiaj się za nami i wybaw nas od udręk cielesnych i duchowych. Święty Rochu, módl się za nami. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. To kochani, dziękuję serdecznie za to spotkanie. Spotykamy się za tydzień, w przyszły weekend. A kto może, to niech przybędzie do Sadykrza osiemnastego czerwca na dziewiętnastą. Będziemy tam modlić się właśnie, by te relacje z najbliższymi osobami, czyli z dziećmi utraconymi, zmarłymi przedwcześnie, były odbudowywane i były wykorzystywane dla dobra rodziców i całych rodzin. A więc niech na takie dobre, nowe myślenie Pan Bóg nam błogosławi. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu. Bogu niech będą dzięki. To dzięki serdecznie, do zobaczenia. No wszelkiego dobra, szczęść Boże.